Wziąłem się za czyszczenie chłodnicy. Przy okazji czyszczenia motocykla. To jest tylko sama chłodnica. Jak często Wam się zdarza czyścić własną chłodnicę?
Cześć Wam. Dzisiejszy dzień spowodował podwójne szczęście. Jedno, to właśnie przed chwilą było widać, sam wyczyściłem własną chłodnicę. Jazda próbna musiała się odbyć. Zatem z racji tego też, że niedziela była dniem, gdzie mieliśmy gości, niestety Racibórz musiałem sobie odpuścić. Grzecznie grzebiąc w motocyklu, poprawiłem sobie sprawność chłodnicy. Chłodnica wyczyszczona, goście sobie poszli. Zdecydowałem razem z małżonką, że żeby nie tracić czasu, nie tracić ładnego dnia, pojedziemy do Pszczyny. Daisy Day. Przy takiej okazji wiadomo, korki muszą być, zwłaszcza jeżeli jest to impreza łączona, bo była tam też wystawa kwiatów,
Miejsce mamy.
były tam też wyścigi konne i wiele innych imprez. Tutaj nam się udało wcisnąć jakimś cudem na miejsce parkingowe.
Mozes.
Wracając z powrotem, już do nas się przytuliło dwóch innych motocyklistów.
Chociaż nie.
Co?
A myślałem go troszeczkę dalej, żeby ktoś tu się jeszcze wpakował, ale nie.
Nie wejdzie. Schowaj, bardzo ci proszę.
Pana Rafała Wochnika.
Dzisiejsze wydarzenie nie odbyłoby się bez naszych organizatorów, także przypominam, majówka ze sztuką.
Zwiedzając stoiska, które widać na drodze w kierunku do rynku, żona kupiła sobie właśnie tam taki naszyjnik. Idziemy dalej w kierunku rynku. Tutaj rynek zawsze jest obstawiony albo motocyklami, albo straganami, albo jeszcze jakieś inne stoiska, w zależności od sytuacji. Co wam to przypomina? Z jakiego filmu? Ładne skojarzenie, co? Dobra. Zwiedzanie zwiedzaniem, zwiedzamy dalej.
Tego, co my wiemy oficjalnie, najdroższą rzeczą, jaka się sprzedała na rynku galeryjnym.
W Pszczynie na rynku atrakcji w niedzielę nie brakowało. Nawet tam było widać przez chwilę łódka się pokazała, co raczej jest nowością, bynajmniej tu na akwenach wodnych.
Opuszczamy Pszczynę z dobrym humorem. W końcu dzień chociaż troszeczkę udany. Zapytacie, co z tym drugim naszym szczęściem? Proponuję oglądać troszeczkę dalej. Już praktycznie przy samym wjeździe do swojego miasta, do Jastrzębia-Zdroju.
Nie. Tylko z pasa tego też skręcimy tam.
No ja wiem, myślałam.
A co, czemu?
Tam była taka dziewczynka, ja jej machałam i teraz widziałam, że się oglądała, ale ja jej nie widziałam.
No.
Myślałam, że ją dogonić.
No gdyby nie ten, to bym go dogonił.
Co tam robisz?
Co?
Co to robisz?
Światło wyłączyłem.
Coś mi podpowiadało, że tutaj może być gorąco. Niewiele się pomyliłem.